Hej, witam Was w kolejnym odcinku Minecrafta. Dzisiaj zajmiemy się automatyzacją naszej produkcji. Więc aby zacząć, potrzebujemy przede wszystkim dispensera, którego nie robię w piecu. <laughs> Potrzebujemy przede wszystkim dispensera, który robię niestety z droppera dopiero. A jeszcze łuk, tak. No, dispensera i obserwera. Wystarczą mi te dwie maszynki, plus trochę... Oj, a, zwykły kobel starczy, ok. To w porządku. I teraz tak. Zasada działania jest banalnie prosta. Że układam nie to, co trzeba. To jest zasada działania. Zasada działania jest banalnie prosta. Robię obserwera, który może w tą stronę lepiej. Jak nazwa wskazuje, obserwuje. A drugi jest dispenser, który... Kuźwa. Który wydaje rzeczy. <laughs> Tak, i teraz jak już to jest, to muszę to połączyć ze sobą redstone'em i mało tego zrobić prosty zegarek. Tak, tylko nie przygotowałem sobie oczywiście repeaterów w tym celu. A tu trzeba mieć usmażony kamień. No proszę bardzo. To mnie zaskoczyli, nie powiem. O, no i dwa wystarczą, elegancko. Halo, proszę. Dziękuję. Tak. Więc robimy to w ten sposób. Ten będzie wydawał sygnał redstone'a. Czy on go wydaje pod sobą? Muszę to zweryfikować. Dobra, ciebie na razie rozwalimy. Nie. Czy on go wydaje za sobą? Tak, wydaje. Dobra, wydaje go do tyłu. Więc skoro go wydaje do tyłu, to zrobimy tak, tak. Tutaj nasz repeater będzie robił zegarek. Proszę się przesunąć, dziękuję bardzo. Chociaż przesunąłbym to o metr jeszcze tak dla bezpieczeństwa. O, o, y, e. Położymy tutaj trochę bloczków. Przesuniemy <laughs> całość o metr. No, już wyszedłem z wprawy, jeśli chodzi o redstone'a, a nigdy nie byłem w niego dobry, <laughs> więc musicie mi wybaczyć. Czasami tak miewam, że nagrywam o czymś film, ale nie mam zielonego pojęcia. Pyk, doskonale. Czy teraz zadziałasz, jak zrobię tak?
Halo. Proszę, proszę współpracować, bo tak być nie będzie. O, jest. Tylko że nie dociera sygnał. Więc trzeba to podnieść. Po prostu. Pyk. <clears throat> Albo zrobię to inaczej jeszcze. Tak. Tak. I tak. I po co mam się pierdzielić, skoro mogę to zrobić w ten sposób, zwyczajnie. Pyk. I teraz. Aha! To działa. Doskonale. I teraz zobaczmy, czy jak wezmę sadzonkę, jedna to trochę mało. Dawajcie mi to. Drzewko. Te wszystkie liście się będą trzymać, bo przecież drugie drzewko jest, prawda? No jasne, że tak. Dobra. Drzewkarkę będę musiał albo ją przesunąć, albo to. Bo tak na dłuższą metę to nie da rady. Tutaj w ogóle liście wszystkie obgryzione, nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Albo te drzewka wywalę z Ars Nouveau. One tutaj głównie robią zamieszanie. I tak, dispenser. Ty masz 3 sadzonki. Dostawiamy jedną. I teraz jak usunę. Haha! Doskonale. Jestem geniuszem w tę grę. Dobra, a teraz musimy zrobić ała. Filtr z mechanizmu. Czyli mechanizmu. To był sorter. Tak, jest, sorter. Dobra. Robi się go dość prosto, więc możemy machnąć od ręki. Dobra, sorter już jest, więc będzie można podpiąć go do skrzynki, która domyślnie służy do odbierania produktów, jakie tutaj przygotujemy. Ta skrzynka będzie miała podwójne zastosowanie, bo nie tylko będzie mi przechowywać sadzonki i je oddawać, ale również będzie musiała... Czy mogę sorter od boku? Przepraszam bardzo. Nie, to chyba musi być od dołu. Kurde, dobra, to robimy schody. Oho, oho. Ja tu sobie robię schody, a tymczasem komary. A więc tak. Halo. Więc muszę podłączyć sorter, który będzie z tej skrzynki zabierał itemki. I ten sorter myślę, że stanie pod ziemią. Pod tą platformą, na której stoi sama skrzynka.
O, aż mi się gorzej zrobiło. Nie rób mi tak, gro. Se nie życzę sobie. Tu w jedną rzeczy, a w drugą in... Halo. Lag. Miał miejsce drobny crash, ale już jestem. Mam nadzieję, że nic mi się nie usunęło, co tam było. Zaraz to zweryfikujemy. Oj, sporo cofnął mi ten crash. No ładnie. Dobra, to ja przewinę trochę po prostu i odbuduję, co było. Dobra, mniej więcej przygotowałem to, co miałem zamiar, o Jezu, przygotować, zanim mi grę wywaliło. Czyli tak, tutaj jest skrzynka, do której trafiają rzeczy ścięte przez piłę. Kto oglądał wcześniejsze odcinki, ten wie. Więc robimy tak, o Jezu, nie. Teraz muszę wszystkie te kolory przeklikać. No, dobra. I teraz tak, tutaj będą szły jedne rzeczy. Halo? Jest niebieska, a tutaj rurka będzie też niebieska, nie, zielona. Dobra, i tak, teraz ustawimy, Jezu, czemu cały czas przewijam? W sorterze, że na zielone mają jechać, znaczy na niebieskie mają jechać sadzonki na kolor niebieski. Zapisz. Ok. A cała reszta ma jechać na kolor zielony. Też problem jest taki, że będą tam jechały jabłka, a nie tylko drewno i patyki, ale to się ogarnie. Jabłka możemy podpiąć do jakiegoś hoppera i chyba to właśnie zrobimy. I dzięki temu jabłka będą... Wypierdzielaj na miejsce. Już golem, pilnuj tych kotów, bo wszystkie mnie wyłażą. Więc musimy zrobić lejko. O, dokładnie tak. I teraz jak zrobimy lejko, to możemy użyć go, żeby odprowadzać niepotrzebne materiały. Tutaj to rozkręcę, nie będę robić. Halo, proszę. Jezu, wszystko proszę to rozebrać i wywalić kolor w ogóle. O, dokładnie. I tutaj dopiero nadam kolory. Tu będzie zielony, a tu będzie cyjanowy, dobra, czerwony. Ok, i teraz czerwony łączy się do lejka. Już myślałem, że znowu crash. Co się dzisiaj z tą grą dzieje? I to jest dość skomplikowane, bo... O, jest, push. Dobra, będzie wciskać. I tutaj filtr czerwone.
Jabłko, akurat na szczęście mam jedno przy sobie, idzie do czerwonego. Zapisz. A drewno i patyki idą do ostatniego, czyli zielonego. Czyli tak, drewno i patyki. Aha, mogę tylko jedno, no dobra. To tak, do zielonego i patyki do zielonego. Dobra, i tak to wygląda na tą chwilę. Tutaj chyba jest wszystko ok. Dobra. I tak, tutaj to pociągniemy dalej oczywiście, ale nie dużo. Tylko tyle, żeby wyszło spod kamieni. No i uruchomimy automatyczną ścinarkę do drzew. Nie jestem pewien, czy jak to puszczę, to czy to na pewno zadziała, bo teraz mi się mechanizm poblokował to drzewo, więc na wszelki wypadek je wykarczuję. O. Mogę też zrobić coś, co przyspiesza wzrost, ale zobaczymy, czy będzie potrzebne, bo wiecie, jakąś wydajność to na pewno ma. Tak, tutaj musimy zrobić nie, tutaj musimy zrobić wpychanie. Tak, push. I tutaj idą sadzonki, o ile dobrze pamiętam. Zobaczymy najpierw, jak działa to, co już jest. Czyli tak. Oj. To, to i to. I coś czuję, że ten sorter to wymaga zasilania, prawda? Dobra. <clears throat> Udało mi się go ogarnąć. Chyba. Okazało się, że on... Co to jest? <laughs> Jak fajnie zapakowana ta sadzonka. Okazało się, że on po prostu nie miał podłączenia do... Czemu ten hopper nic nie... Halo? Dobra, to może zrobię tak, że zamienię ten hopperek. Dobra, nawet nie zleciał. Miałem nadzieję, że po prostu będzie wywalał do Voida. <clears throat> Zamienię go na to. Ciut z Create'a. Tylko muszę znaleźć, gdzie ja to wpakowałem. Jest, dobra, mam. Tak, wyłączamy filtr. To wrzucamy i zobaczymy, czy to się w ogóle połączy, bo to też nie jest takie pewne wcale. Ale zobaczymy, zobaczymy. Jak nie, to jeszcze mogę ewentualnie zrobić skrzynkę i ją tutaj podpiąć.
Tak dasz radę, przyjacielu? Zobaczmy. Lecą jabole. Lecą, lecą i... Myk, doskonale. <laughs> Świetnie. Teraz działa. No więc, skoro to już działa, to mogę zająć się odpaleniem maszynerii, żeby pozyskiwała mi już drewno. Pyk. Ło. Pyk. Doskonale. Ło! Ała! Tego nie przewidziałem, ale mam pomysł. Ło, nie, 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 to jest niebezpieczna rzecz. Ale i tak chcę spróbować czegoś.
Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie!
Nie, nie zabieraj mnie. Dobra, teraz się udało.
They see me rolling, they hating.
A. Udało się. Mam karuzelę. Mam karuzelę w Minecraft, oficjalnie. Wynalazłem ją. Dobra. Ale, żeby, o Jezu, upewnić się, że to działa, to muszę po pierwsze coś zjeść, bo sobie zdechnę. One nawet wiedzą, gdzie mają spierdzielać. One to robią specjalnie, założę się. Ile tu jest kotów? 3. Dobra. Robimy tak, że przesuwamy kamień dalej. Przykro mi, ziabo. Wiem, ziabki, ja wiem, że wam źle, bo zabrałem kamienia, ale spokojnie, zaraz odzyskacie kamienia. Albo nawet tak zrobię. Zaraz będzie kamień dla ziabków. Spokojnie. Zapraszam ziabki pod kamienia. Tu jest kamień dla ziabków. O. W ogóle to sorter mi się w pewnym momencie zbugował i mam teraz dwa, więc jeden wypierdzielę. Jak go niszczyłem, żeby przełożyć, to no jeden się rozpękł, a wypadły mi dwa, po czym tamten, który zniszczyłem, to wrócił na miejsce. Także tak to było. Nie wiem, o co chodzi. Gra też pewnie nie wie, o co chodzi. Ale to nie problem.
Dobra, tu mamy mączkę i zaraz się przekonamy, czy wszystko dobrze działa. Tylko sobie coś zjem jeszcze. O nie. Bu! <laughs> Czyli się troszeczkę gorszym człowiekiem. Ale koty w tej grze to są naprawdę pasożyty. Ła! Pyk. Odsadzone, doskonale. Aha! Ojojoj, jak to ładnie działa. Jak to przyjemnie działa. O Jezusiu. O Jezuniu, jak to dobrze, że to działa. Dobra, to teraz przyszło mi zrobić jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, muszę zrobić stoniarkę. Dobra, <clears throat> po krótkiej wizycie w Netherze i handlowaniu z piglinami mam pół staka płaczącego obsydianu, co było moim celem, no i trochę surowego mięsa. Zupełnie nie mam pojęcia, z czego ono jest. Hehe, dziady wredne. Więc tak, mam płaczący obsydian, więc mogę myśleć nad zrobieniem sobie generatora stone'a. Ale najpierw muszę zrobić półpłytki. Moja orchidea będzie sobie rosła tutaj. Tu akurat będzie miała dobry zasięg, żeby dostawać manę i od tego miejsca, i od tego, bo tutaj będzie druga grządka, przypominam. Tylko to jeszcze musi dawać manę do niej. Ale to nie jest problem, ogarniemy. Wystarczy chyba kolejny spreader zrobić. Co tam, zombiu? Słyszałem, że chcesz spaść. Pomogę ci. Jestem przyjacielem mobów, pomogę ci. Jak twoim marzeniem jest umrzeć. <laughs> Tak, więc skoro tutaj będzie to, to stoniarka musi być gdzieś niedaleko, żeby miało zasięg. Orchidea działa tak, że automagicznie przetwarza wszystko, co zrobione, tutaj będzie już grządka, wszystko, co zrobione z kamienia, przetwarza na losową rudę. Tam są różne rudy dostępne i różne procentowe szanse. To mogę pokazać, w sumie nawet teraz pokażę. Halo, orchidea. I ona, o, jest. I tutaj są procentowe szanse. Ile czego powinno wyjść ze staka kamienia. Bardzo mnie interesuje to, Prosperity Ore. Wreszcie będę mógł ruszyć z rozbudową moich upraw surowców, a to jest zajebiste. Nie będę musiał polegać tylko na orchidei, bo będą się surowce robić dziesiątkami same. Ale najpierw muszę zrobić ten generator. Więc tak, nie może być zbyt wysoko i potrzebuję przede wszystkim naczynia, w którym, znaczy naczynia, komory, w której będzie przechowywana woda, czyli tutaj. Pyk, pyk.
Pyk. O metr za nisko to zrobiłem. Dobra. <laughs> Tak, troszkę przyps, ale nie szkodzi. Jak co, to pójdę i więcej nazbieram. O, a propos. Ła! Komary wścieknięte mi biją. No przecież spałem poprzedniej nocy. Jak często trzeba spać, żeby się te dziadostwa nie respiły. Tamte sobie ładnie płoną. Świetnie. Więc tak, najpierw muszę tutaj zrobić sobie, a może to. Trochę to jest niewygodne, ale no muszę coś mieć, jakąś półpłytkę. I woda. Tutaj będzie woda. Natomiast nad tym będzie musiała być lawa. Tu i w tym miejscu będzie lawa. Czyli tak, tu, tu, no niech będzie. O, i tu wszędzie jest lawa. Doskonale. Jeszcze oczywiście tu muszę zatkać. I teraz mogę robić lawę. Przecież wydaje mi się, że to jest o metr za niskie. Czekajcie, zobaczę. O! Wungiel! Aha. No tak, nie pomyślałem o tym, że będą mi te surowce się spalać. Zobaczymy, czy coś się generuje. Czy mogę dostać jakiekolwiek surowce, czy wszystko będzie się spalać teraz? No, jeden dostałem. Nie, no to jest absolutnie. Muszę coś z tym przebudować. Poczekajcie.
2,000 years later.
Dobra. <clears throat> Udało się trochę to ogarnąć. Zaraz zobaczymy, jak to działa w praktyce. O! Jest. Przerobiło mi tamtą rudę z tyłu, ale no o, dobra. I teraz tak, bardzo prosty mechanizm z pistonkiem. Muszę tutaj też zatkać tę lawę, póki pamiętam. O, a to mogę w zasadzie zniszczyć już. Nie jest to może szczytowe osiągnięcie technologiczne, Ale dopóki nie mam nic lepszego, to będę musiał na tym polegać. Mogę jeszcze zrobić... Serio, tam nie doskoczę? Dziękuję. Mogę jeszcze zrobić tak, że rozkopę to i to i w, powiedzmy, tym miejscu postawię kolejny obsydian. Jak dobrze kalkuluję, jest, a nie, to Prosperity, myślę, że osmium. I teraz, tak, nie jest w stanie przepchnąć, widzicie? Doskonale. Nie jest w stanie tego przepchnąć, tylko muszę też uważać, żeby nie za szybko, chociaż jakby co, to kamienie z przodu blokują. Więc oficjalnie udało się zrobić tak, żeby działało. W tym miejscu zrobię coś, co automatycznie kopię. O tutaj. Podłączę to do tego wiatraka z Create'a, bo to głównie dla niego jest cała ta maszyneria. To będzie wysypywane tutaj na grządkę.